Witamy w kolejnym odcinku, słuchajcie, nagrywamy z widzami, jak chcecie nagrać linka do Discorda, macie w opisie. Zostawcie łapkę w górę, bo kolejny odcinek odblokujemy za 6000 łapek, także 6000 łapek.
Paweł się nakręcił.
Dobra, słuchajcie, wszyscy lecimy na wykrzywione, dokładnie, wszyscy lecimy na wykrzywione i zbieramy wszystkie rodzaje granatów, nie granatów i wszystkich innych takich rzeczy.
<laughs> Wykrzywione.
Wystarczy, dobra, chodźcie, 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 chodźcie wszyscy za mną.
Gdzie ty jesteś?
Wszyscy za mną. Jestem tu, gdzie się budują schody, wow.
O dobra, no.
Tu, gdzie się budują schody. Dobra. <clears throat>
Co ty z nami chcesz zrobić, co?
Właśnie się zastanawiam i możemy zrobić taką fajną wersję.
Nie dostałeś zapro? Może źle Rafał wpisał. Skopiujemy później.
Dobra, od wodospadu ustawiamy się w rzędzie.
Rzędzie?
W sensie tu idziecie pod wodospad i jeden za drugim idzie.
Rycerz.
Jeden za drugim to jak ja. Każdy po kolei ma się ustawić. Ale się muli w głowie od tej wody, masakra.
Tak, tak. Ja będę pierwsza, tak?
Dobra, tak, Ewela pierwsza.
W kolejce.
I tu się kończy kolejka. Ewela, podejdź tutaj. Podejdź tutaj, bo ich jest trochę. I za Ewelą każdy stoi. Dobra, ale tutaj, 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 patrzcie się. Widzicie mnie, jak skaczę? Tutaj, za nimi się ustawcie.
<laughs> Oni się postawili tam. Ojej, oj, ja jestem locikiem jak coś.
Tylko nie budujcie, nie budujcie, nie budujcie, nie budujcie, nie budujcie.
Ej, do kolejki, piżamka.
Do kolejki, każdy do kolejki. Do kolejki, do kolejki, do kolejki, każdy do kolejki.
Oj, ludu. Ja się przesunę troszkę. Ej, a zatańczmy jeden taniec wszyscy równocześnie.
Dobra. Podzielcie ścianki.
Zatańczmy jeden taniec wszyscy równocześnie.
Dobra, a jaki macie?
Ej, jaki podstawowy taniec? Ej, ustawcie sobie podstawowy taniec. Dajcie sobie taneczne ruchy, przygotujcie. Każdy, czekaj, poczekamy chwilę. No, odpalcie sobie, żeby kliknąć. I na razie nie zaczynamy. I jak powiem 3, 4, to zaczynamy, dobra?
Dobra, no dawaj.
Każdy ma? Czekaj, tam się jeszcze ruszają. Taneczne ruchy.
Taneczne ruchy każdy?
No, 3, 4. No, <laughs> trochę na mnie wyszło. Ej, nie, nawet tak w miarę. <laughs>
Dobre.
Jeszcze raz, jeszcze raz. 4.
<laughs> Ja pierniczę. Ja, ale się buguje dźwięk.
Ale ja myślałam, że wiesz, wszyscy równo zatańczymy, ale to nie przejdzie.
Masakra. Dobra, Ewela. Zaczynamy odcinek?
Tak.
Zaczynamy. Ewela, pokaż na tablicy, kto pierwszy odpada. Numer 8.
Ósemka.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Znowu on jako pierwszy, to jest niesamowite.
Czwórka! Czwórka!
Czwórka od tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, dalej.
Jedynka!
Dobra, dalej.
Piątka!
Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, nosi. Dawaj dalej.
Dziesiątka!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, 10. No, ja bym się tak nie cieszył. <laughs> Dalej.
Szóstka!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dziesiątka!
Dziesiątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. On się nie rusza w ogóle.
Rusza, on się boi.
Oszczędzamy go, czaty, napiszcie, oszczędzamy czy nie.
To był dziewiąty.
Oszczędzamy?
Kiwają głową, że tak. Kiwają głową, że tak.
Oszczędzamy, dobra, dobra.
O.
<laughs> Dobra, dalej, Ewela.
Dziesiątka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
<laughs> Pokłony.
No i lecimy!
O ja! Dziesiąta to ja.
<laughs> I lecimy.
A!
Dobra, zapraszam wszystkich do mnie, chodźcie.
Dobra, zabij mnie. Może mnie zabić.
I zrobimy sobie coś takiego. Chodźcie, chodźcie, chodźcie cały czas. Chodźcie, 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 chodźcie.
Tyryn, tyryn, tyryn.
<laughs>
Tam na końcu się nabiorą.
Chodźcie, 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 chodźcie. <laughs> No.
Bo nie słyszeli zakładania pułapki.
<laughs> Jeszcze ktoś?
<laughs>
Chodźcie, chodźcie. <laughs> Ostatni, ostatni dostał, no.
Tak?
Dobra. Kto się nie schowa do tego domku, chodźcie tutaj do tego domku. Kto się nie schowa do niego, no to musi po prostu paść, no trudno. Zapraszam, tu jest ten domek, tutaj gdzie ja się buduję. Tu gdzie się buduje metal.
Chodźcie szybko, bo mało miejsca.
No, kto pierwszy, to lepszy. <clears throat>
Mały czerwony domek.
Tak, mały czerwony domek. Każdy do małego czerwonego domku wchodzi. Jak ktoś nie wejdzie, idzie tu na lewą stronę.
Nie da się.
Tu na lewo, jak ktoś nie wejdzie.
Ej, zbugowałam się.
Tu na lewo. Jak ktoś nie wejdzie do domku, to idzie tutaj. Nie rozwalajcie maców, nie rozwalajcie maców. Wybudujcie sobie schody nawet do góry. Nie rozwalajcie maców.
<laughs> Dobra, ja żyję.
Dobra.
To dam od razu, tylko na razie nagrywamy, wiesz?
Nie rozwalajcie maców, nie rozwalajcie maców. Wszyscy weszli? Wszyscy weszli? Dobra. Ci, co nie weszli, przychodzą do mnie.
Nas zabijesz pewnie, co?
Przychodzą do mnie. Ci, co nie weszli.
Nie! Ej, on ma śmierdziela!
Uciekajcie, a wy chodźcie za mną.
A mnie ten śmierdziel nie uwala. O, uwala.
Dobra, chodźcie za mną dalej. Idziemy, idziemy. Chowamy się, słuchajcie. Chowacie się na tym drzewie, tylko go nie rozwalcie. Na tym drzewie, co wam dobuduję. Macie się schować na nim.
Co?
Na tym drzewie macie się schować.
Czy to nie jest moralne?
Dobra, słuchajcie. Będziemy trzepać gruszkę tutaj, albo jabłonkę.
Trzepać grusz.
Będziemy trzepać jabłonkę za chwilę.
Co ten Rafa?
Zobaczymy. Wszyscy się schowali na drzewie?
Dobra.
Wszyscy się schowali?
Idźcie jak najbliżej, bo Rafał zetnie drzewo. Ej, spadłam, spadłam, co teraz?
Ci... No to jak ktoś jest na dole, no to... Dobra, stójcie, stójcie tutaj na lewo, stójcie tu na lewo, bo będę trzepał gruszkę i jak ktoś <laughs> spadnie... Nikt. Jak ktoś spadnie, no to sorry. Dobra, to ojej. Ojejku. Jeszcze mamy jeden tutaj, dobra.
<laughs>
Dobra, oni przeżyli skubańce.
No, full HP mieli.
Jeszcze tutaj tego, ale tam w drugą stronę.
Strefa, do strefy.
Oj, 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 Martyna, witamy. Patrycja też. Dwie dziewczyny padły. Chodźcie do strefy. Chodźcie do strefy. Chodźcie, tu macie daszki. Każdy ma sobie wybrać swój daszek i chowa się w tych daszkach. Wybierzcie sobie daszek i każdy ma się schować w daszku. W którymś z tych daszków. Dobra, liczę do 30 i...
Ej, to mój daszek.
<laughs> Dobra, 30 sekund na zadaszkowanie.
Sorry.
Raz. Lecimy.
Jakaś kura tutaj pieje.
Słuchajcie.
Czemu się nie schował?
Nie wiem. Dobra.
Co to za kury? Słyszycie to?
Dobra. <laughs> Oj, przykro mi. Dobra.
Ja za chwilę dednę.
Dobra. <laughs> Dobra, gdzie tu jeszcze się schowali? Nie ma.
Zamiast uciekać. Zamiast uciekać z tego daszku, no nie wiem dlaczego tak wyszło.
Ja wolę się nie odzywać.
<laughs> Czaty, rzucamy do niego? Rzucamy czy nie?
Biedny.
<laughs> Co robimy z nim? Dzięki. No tutaj on tutaj niby kocha.
Ej, tam mam kurę i ta kura mi gdacze cały czas.
Gdzie?
Pozdro!
<laughs> Ewela ma Dobra, słuchajcie, zostawmy go.
Właśnie to ta kura tak gdacze. No zbugowała się lotnia kogoś i taki kurczak rusza skrzydłami i gdacze.
Chodźcie dalej.
<laughs>
Lodzik, bo ci głowa wystaje.
O ty.
Ej, oni mieli potkę z kumańce. Tutaj kolega nie ma nic, także... O Jezus, nie trafiłem.
Ej, widzisz, Rafał, patrz.
<laughs> Ewela ma kurę. Dobra, chodźcie do strefy, wszyscy do strefy.
Ej, widzisz to?
Chodźcie do strefki i chowamy się gdzieś w strefie. Musicie być w strefie. Podobno jest teraz tak, że im łatwiej się schowacie, tym gorzej mi jest was znaleźć. Tak słyszałem, że tak jest. Że im łatwiej, to tym gorzej jest mi znaleźć i tak raczej szukam tam w takich, wiecie, takich ciężkich miejscach.
Im łatwiej się... Im łatwiej?
Tak. Dobra.
Chodź na to.
Dobra, słuchajcie, no nie mogę nikogo znaleźć, nie wiem dlaczego. Tu nie ma nikogo. Tutaj też nikogo nie ma. Może w tym domku, jak ktoś się schował w domku. Raczej w domku widzę wszystko. Tutaj nic nie ma, dobra.
Kto to jest? Jak to jest tą piłkarką? Aś, ja nie mam pomidora.
No nic, czekamy na ludzi z budynków.
Co ty kombinujesz, co?
Czekam na tego tutaj.
<laughs>
Chłop się sam zabił.
Daj leczenie.
Pozdrawiam Barteksa.
Daj leczenie.
Leczenie?
Piłkarka, daj leczenie.
Aha. Dobra, słuchajcie, no już nikogo nie widzę. Wyjdźcie wszyscy, chodźcie do strefy. Chodźcie do strefy. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Dobra.
Bałwanem ktoś jest.
Kto pierwszy użyje tego rifta, co ja? Stójcie tam na dole, stójcie tam na dole, stójcie, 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 stop. Dobra.
Dobra. Każdy ma zatańczyć teraz. Szybko tańczycie. Dobra.
Ej, nie, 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 rozwalajcie.
Dobra. Kto pierwszy użyje wyrwy? Chodźcie szybko, chodźcie. Kto pierwszy użyje wyrwy, ten ma coś fajnego.
Tu jest pułapka!
Ej, nikt nie padł od tej pułapki?
Rozwaliłam ją.
Ale ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Dobra, Sweet Ciastek, pozdrawiamy Sweet Ciastka. <clears throat>
Ja lecę po leczenie. Wykoszone całe leczenie. Do strefy!
Kurde, no. Powiem wam, że cwani jesteście wszyscy, bardzo cwani. <clears throat> Dobra. Musicie zrobić koło teraz. Zróbcie koło. Zróbcie koło. Zróbcie koło. Nie wiem jak, ale kto nie zrobi, kto mi się najbardziej nie będzie podobał z kołem.
Koło? Chodźcie koło! Ej, chodźcie koło, no! <laughs>
Ten bałwan.
Ej, chodźmy krok do tyłu, każdy krok do tyłu. Nie!
Dobra, mamy trochę mniej.
Zabiłeś mnie, ale jesteś!
Zapraszam wszystkich. Zapraszam wszystkich do mnie, chodźcie, chodźcie.
Co za bąk.
Musicie wejść na tą choinkę.
O, Ewela YouTube.
Komu się nie uda wejść tutaj na choinkę u góry, no to trudno.
Na choinkę?
Musicie na nią wejść.
Na choinkę.
Czekajcie, bo tam gwiazdki nie ma na... Gwiazdki nie ma na choince, ale peszek. Ale peszek tutaj, Polkiller. <laughs> Polkiller. Jaki pech, skoczył mi pod ten.
Tak?
Skoczył mi pod... Dobra. Ty, bo jeszcze... Ej.
<laughs>
Mamy trolla.
Nie ma nikogo. 11 osób tylko zostało. Ej, to jest ten skin nowy? Ja też go mam. Igix. Dodamy cię, Igix, nie martw się.
Stańcie przede mną, stańcie tu przede mną. Trochę ich trzeba powybijać. Każdy stoi przede mną. Przede mną. Wąsko, wąsko wszyscy. Wąsko obok siebie. <clears throat> Dobra, macie szczęście. Dobra, Pawciks. No, o master. <laughs>
Master?
Bambik, UKN. A, no dobra, wystarczy, chodźcie. <clears throat> Stójcie chwilę, stójcie chwilę.
To ty jesteś? Żyjesz jeszcze, czy już padłeś?
Stójcie chwilę. Stójcie, stójcie.
A żyjesz jeszcze.
Weźcie sobie broń. Ten, kto chce, niech sobie weźmie broń. I może zabijać. Dobra. Szarą emkę. Możecie wziąć szarą emkę. Możecie sobie wziąć ją.
<laughs> Każdy się boi, że go zabijesz.
Nie chcecie? No dobra. Możecie sobie AWP wziąć. Osoba, która weźmie AWP, może zabić dwie osoby. Osoba, która weźmie AWP, może zabić dwie osoby. Dawajcie.
Tam się jakaś puma leci bandażami.
Weźcie AWP, no weźcie, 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 weźcie.
To daj żółtemu i musi zabić dwie osoby.
Jedna osoba. Dobra, czarny zabij dwie osoby.
Ciebie. <laughs>
Nie ruszajcie się, nie ruszajcie się.
Nie żółtego.
Dobra.
Czemu?
No nie trafił, musicie trafiać, a wy musicie stać. Wy musicie stać. Stójcie, stójcie, stójcie. Żółty zabij jedną osobę, jedną osobę. Dobra, czekajcie, bo nie stoicie, nie stoicie, nie stoicie. Stoicie czy nie?
Nie mamo.
Żółty zabij... Aha, nie masz ammo. No to trudno, no musisz mieć amunicję. <laughs> Trzymajcie tutaj amunicję. Czarna, jedną osobę możesz zabić. Tylko tą, co Ewela chce.
Czarny pewnie. Nie, ja nie zabijam nikogo.
Czarny.
Nie trafił.
Dobra.
On się poddał.
<laughs> Czaty, co z nimi robimy?
No dawaj taką zabawę do końca.
Taką zabawę?
No.
Kocie, zabij jedną osobę. Jak nie trafisz, to przegrywasz.
Dobrze, to trzymaj, dodamy ci na pewno.
Dobra, trafiłeś, możesz jeszcze raz. Masz trafić, masz trafić.
<laughs> Jaka to musi być presja.
Czarny, sekunda. Raz, dwa. Dobra, zabiłeś, super, elegancko. Słuchajcie, no to zrobimy w ten sposób. Pompa, jedna osoba może wziąć i zabić kogoś. Dobra, daj pompę, daj pompę, daj pompę, daj pompę.
Idźcie do strefy.
Dobra, chodźcie do strefy.
Jaki mały dzyndzelek.
Dobra. No i kto przeżyje, ten wygrywa.
Idź do strefy ty.
Kto wygrał?
Askonas!
<laughs> Nice.
A on całą grę ze mną chodził i wygrał.
47 HP. Słuchajcie, GG dla Askonaza. A lecimy z kolejnym.
No.
Jak chcecie więcej odcinków, łapka w górę.